Cześć! Pytacie mnie, co zrobić, jeżeli teraz jest dobrze, ale przyjdzie październik i tak naprawdę nie wiemy, co będzie w październiku. Okej, no to zobaczmy. Mamy statystyki w Google, w Google Trends, możemy sobie podejrzeć, jakie były, jakie było zainteresowanie usługami przez osoby, które wklikiwały dane frazy kluczowe, na przykład makijaż permanentny, stylizacja paznokci, albo mezoterapia, czy kwas hialuronowy, tudzież powiększanie ust. I na tej podstawie możemy sobie zobaczyć, jakie i możemy poczynić własne predykcje na temat tego, co będzie niebawem. Na podstawie danych z zeszłego roku możemy, możemy z dość dużą pewnością powiedzieć, jakie nastroje, jakie zapotrzebowanie, jakie zainteresowanie będzie na rynku właśnie przykładowo tymi usługami. Jesteśmy teraz tutaj w tym przedziale trzeciego dziewiątego lipca. Widzimy, że na przykład kwas hialuronowy był w dołku, był w dołku, który no jakby w, w tym, w tym dołku koniec czerwca, początek lipca było wiele tak naprawdę usług, kwas hialuronowy też, ale już teraz się odbija. Generalnie początek wakacji jest w branży beauty zawsze po prostu na minusie. No ale zobaczmy, co w takim razie, jeżeli na przykład robimy sobie stylizację paznokci, widzimy, że trend jest wzrostowy od lutego, powiedzmy, rośnie on sobie. Mieliśmy sześć punktów procentowych, teraz mamy trzynaście, jest dwa razy więcej, ale rzeczywiście, a już tutaj patrząc teraz z tej strony wykresu, w lipcu, w sierpniu on zaczyna po prostu nam spadać. I tak to jest. Potem w listopadzie trochę rośnie, w grudniu znowuż całkiem spada, no i od stycznia zaczyna pomalutku sobie rosnąć. Także jeżeli na przykład wykonujesz stylizację paznokci albo masz tego typu właśnie zabieg w swoim salonie, to bardzo warto pomyśleć o tym, co będzie rosło wtedy, kiedy stylizacja paznokci spada. I co to jest? No zobaczmy tutaj wyraźnie. Mamy żółty, bardzo rośnie. Co to jest ten żółty? To jest mezoterapia. I widzimy, że tak naprawdę teraz mamy dołek, bo mamy mezoterapię na poziomie trzydzieści trzy trzydzieści pięć punktów procentowych. Czy teraz mamy jeszcze dołek trzydzieści nawet, ale to zaraz będzie rosnąć i to potem rośnie do października, gdzie jest pięćdziesiąt pięć punktów procentowych, czyli jest dwa razy większe zainteresowanie taką mezoterapią, tak? I ono się wysoko utrzymuje aż do tak naprawdę końca grudnia, kiedy jest spadek i znowuż po prostu rośnie w styczniu. Drugim takim Drugim takim wyraźnym wzrostem i to tak naprawdę i to tak naprawdę już, już tutaj niebawem, bo już we wrześniu, w sierpniu się zaczyna, no to jest kwas hialuronowy. Widzimy wyraźnie, że, że rośnie. Teraz jesteśmy na poziomie sześćdziesiąt pięć punktów procentowych, ale on sobie będzie rósł nawet do siedemdziesięciu sześciu i potem wyżej. Tutaj widzimy szczyt osiemdziesiąt pięć punktów procentowych i to rośnie dalej. To było, to miało miejsce siódmego listopada, natomiast największa, największa popularność tego zabiegu w ostatnim roku to był właśnie przełom stycznia i lutego. Także jeżeli się zastanawiasz, możesz tutaj zobacz wpisać, możesz zmienić na przykład powiększanie ust na inny temat, <laughs> na przykład, nie wiem, dermapen. Możemy wpisać sobie dermapen i zobaczyć, jak, jakie zainteresowanie jest tym zabiegiem dermapen na osi czasu. I zobacz, tutaj widzimy też wyraźnie, że jeżeli ten dermapen spada, dermapen spada, od powiedzmy kwietnia spada mocno, ale, ale on już we wrześniu ma wysokie, ma dwa razy większe, bo mamy dwadzieścia jeden z jedenastu punktów procentowych, które mamy teraz, we wrześniu już mamy dwadzieścia jeden punktów procentowych, więc jeżeli robisz stylizację, martwisz się tym, co będzie w październiku, w listopadzie i słusznie, bo rzeczywiście wtedy jest mniejsze zainteresowanie tą stylizacją paznokci, no to bardzo warto, <laughs> zobacz, w tym, w tym czasie wykonywać zabiegi z dermapenu. Tutaj możesz tak naprawdę sprawdzić sobie, sprawdzić sobie, jakie chcesz tematy albo nawet nazwy poszczególnych zabiegów. Jeżeli jesteś linergistką, no to widzimy, że teraz w tym momencie jest dwadzieścia cztery punkty procentowe, natomiast we wrześniu no to już będzie trzydzieści sześć punktów procentowych. Zainteresowanie bardzo mocno wzrośnie, potem troszkę spadnie. No generalnie jakby na makijaż permanentny jest zainteresowanie, widać tutaj mniej więcej równe przez cały rok. Podobnie tak naprawdę to chyba jest w tym momencie spośród tych zabiegów to jest rzeczywiście dość, powiedzmy, stałe zainteresowanie, aczkolwiek ono oczywiście teraz spada, we wrześniu będzie dużo, dużo większe. Także podsumowując, trends google kropka com, a wpisujemy sobie frazy, które, którymi jesteśmy zainteresowani, a możemy sobie wybierać a różne tematy. A Oczywiście wybieramy Polska, możemy sobie zobaczyć ostatnie dwanaście miesięcy, ale także nawet w ogóle więcej. Możemy sobie zobaczyć, zobacz, możesz sobie zobaczyć, jak to rosło. To jest w ogóle ciekawe, jak rośnie tutaj, bo tu mamy dane od dwa tysiące czwartego roku, jak wzrosło zainteresowanie w ogóle kwasem hialuronowym w Polsce. No jest, największe było, kiedy można powiedzieć, że to cały czas rośnie. Podobnie, jeżeli chodzi o to fioletowy, to jest Dermapen, też bardzo mocno wzrosło w ostatnim czasie. Natomiast makijaż permanentny już ma wysokie zainteresowanie, można powiedzieć, że od siedemnastego roku ma stale wysokie zainteresowanie. Z kolei rośnie nadal zainteresowanie Polek mezoterapią. <laughs> Podobnie stałe zainteresowanie ma stylizacja paznokci, natomiast, natomiast właśnie Natomiast właśnie tutaj jest to stałe, a Dermapen widzimy, że Dermapen już omawialiśmy wcześniej, że, że to rośnie. Także to są bardzo fajne dane, które pozwolą, jeżeli prowadzisz salon albo jeżeli sama wykonujesz tego typu właśnie zabiegi, możesz sobie sprawdzić, jakim, co jest na topie, co jest trendy, co po prostu interesuje Polki. Podsumowując, Google Trends, wybieramy frazę, która nas interesuje, wybieramy zakres czasowy, który nas interesuje, w zależności od tego, do czego potrzebujemy analizy, czy do tego, co zaplanować na kolejny kwartał, czy w ogóle co zaplanować jako kolejny zabieg nowy w salonie albo w swojej palecie, w swoim cenniku, czy, e, czy możemy sprawdzić nawet zainteresowanie ostatnie siedem dni, tak, jakieś ostatnie po prostu najkrótsze trendy. E, Dzięki za uwagę, polecam, sprawdź i daj znać, czy i jak, czego ciekawego się dowiedziałaś albo, albo dowiedziałeś z tego narzędzia.